Ciche serce na każdy dzień. Trzeba cieszyć się małymi rzeczami, właściwie wszystkim. Wszystko jest ode mnie dla Twojego dobra. Wszystko Cię prowadzi do zjednoczenia ze mną. Ja jestem radością Twoją ukrytą w Twojej duszy. Szukaj mnie i pragnij, aby radość Twoja była pełna. Ucz się odnajdywać mnie w ludziach i raduj się nimi, choć czasem bywa to bardzo trudne. Tak bardzo troszczę się o Ciebie, tak wychodzę naprzeciw Twym pragnieniom. Dlaczego nie ma w Tobie radości, że jestem przy Tobie? Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.